Yoyoyoyo, nazywam się Ania Romańska i rekrutuję jak paskuda. Nadjeżdża właśnie 30 odcinek, co jest super zajebistą sprawą. Mam nadzieję, że za jakiś czas jedzie 50 odcinek, później setny, później może większe liczby, ale no zobaczymy. Mam też nadzieję, że wystarczy mi pomysłów na takie odcinki, ale wiecie, że HR i rekrutacja to jest tak obszerny temat, że czasami nawet drobne tematy, na przykład jakieś zdanie w trakcie rozmowy rekrutacyjnej, czy coś, co da się zauważyć w ogłoszeniu o pracy, można rozwinąć tak, że gadać o tym godzinami. Jest bardzo, bardzo, bardzo gorąco w Poznaniu. Ledwo, ledwo ogarniam sytuację, tak szczerze. Kotury leżą brzuchami do góry. Właśnie patrzę się na Józefka, który tak leży. Pawusia się nadstawia nad wentylator i też biedna dyszy, więc robimy coraz krótsze spacerki. Dlaczego o tym mówię? Bo chciałabym dzisiaj zahaczyć o bardzo również gorący temat, czyli jawne widełki w ogłoszeniach o pracę lub ich totalny brak. Ogólnie czasami cała ta impreza w rekrutację między rekruterem a kandydatem przypomina trochę grę w kotkę i myszkę. Tylko że role są wymienne cały czas. Czasami rekruterowi tak bardzo zależy na jakimś kandydacie, że jest on w stanie poświęcić tyle zasobów i zdobyć go za każdą cenę. Ale czasami też jest tak, że kandydatowi bardzo zależy na pracy w konkretnej firmie ze względu na sam status firmy, pieniądze, umiejętności czy cokolwiek innego. Dotyczy to samo, czyli ta gra w kotkę i myszkę finansów, jeżeli chodzi o rekrutację. Uważam, że zdecydowanie brakuje tu gry w otwarte karty. Transparentność zarobków jeszcze do niedawna wydawała się totalnym bublem, czyli totalnie nieosiągalnym marzeniem, a nierealnym celem. Tymczasem jawne wynagrodzenie staje się standardem nie tylko w IT, ale także w innych branżach. Ale wiadomo, zawsze jest to ale, czyli tak niestety dzieje się nie zawsze. Zaczniemy z daleka. Pewnie zauważyliście, że ludzie ogólnie nie lubią rozmawiać o pieniądzach. Nawet na imprezach, gdzie wszyscy już pogadali o UFO, o rządach PiS i o filozofii, nie padają pytania o wynagrodzenie w pracy. A przecież to nie jest żaden wstydliwy temat. Każda praca zasługuje na adekwatną wypłatę i szacunek, ale ludzie nadal boją się i albo wstydzą się mówić o takich rzeczach. Wracamy do tematu konkretnie HR, czyli jak to wygląda od strony rekrutera, ale także kandydata. Przeglądacie ogłoszenia i widzicie w info o benefitach albo informacji o firmie, że proponowane wynagrodzenie to jest słowo atrakcyjne. Co to oznacza? I ja pytam się kapslokiem. Już są memy w tym temacie, że właśnie atrakcyjne, wygórowane, adekwatne do umiejętności wynagrodzenia, ale tak naprawdę jest kilka powodów, dlaczego pracodawcy nie podają tej kwoty u siebie w ogłoszeniach. Obawiają się oni kontrofert konkurencji. Informacja jest traktowana jako poufna z obawy na negatywne reakcje obecnych pracowników i pracowniczek. Rekruterzy nie chcą ograniczać zasięgu oferty i liczą na odzew kandydatów i kandydatek o różnych oczekiwaniach. I zakres wynagrodzenia jest bardzo szeroki, czyli na przykład firma nie chce podawać górnej granicy zarobków, ponieważ jest gotowa, by konkretnie zmienić tę kwotę i dopasować ją do kandydatki lub kandydata. I wjeżdża tu standardowa część każdego mojego odcinka, czyli z własnego doświadczenia Ani jako kandydatki, że ja pamiętam, kiedy miałam jedną ze swoich rozmów rekrutacyjnych, kiedy szukałam pracy, rozmawiałam właśnie z rekruterkami o wynagrodzeniu podawanym w ogłoszeniu, ogólnie o ogłoszeniach. I ja właśnie pamiętam, jak powiedziałam, że totalny brak widełek w ogłoszeniu i od rekrutera to jest pożal się Boże, słaba sytuacja. I już zaczęłam swoją przemowę w tym temacie, nagle mi przerwano i powiedziano, że właśnie w tej konkretnej firmie, do której rekrutowałam, mam rekrutować ludzi bez podania widełek. I tu musi wjechać taki emoji clown, tak. No, wszyscy wiecie, jak to wygląda. I przyczyna jest bardzo prosta. Wynagrodzenie jest stosunkowo niskie i mało kto by się zgadzał na taką ofertę i w ogóle by przyjść na rozmowę rekrutacyjną. A bez widełek zgłosi się więcej ludzi i wtedy po rozmowie rekrutacyjnej na dalszych etapach rekrutacji można będzie ewentualnie przekonać taką osobę do pracy w tej firmie. Według mnie podawanie widełek w ogłoszeniach o pracy to jest bardzo oczywista rzecz, ale jakie korzyści mają pracodawcy z tego? Docieranie do najlepszych talentów. Najlepsi kandydaci zazwyczaj mają wysokie oczekiwania i wymagania wobec przyszłego pracodawcy i zazwyczaj aplikują tylko przez ogłoszenie, gdzie są podane widełki. Dlatego podając kwotę wynagrodzenia docieramy do najlepszych kandydatów i ogólnie doświadczonych specjalistów. Drugi punkt to pracodawca dba o już zatrudnionych pracowników. Pracownicy, którzy już pracują w tej firmie, będą wiedzieć, że firma jest fair i zatrudnia osoby o podobnych widełkach, którzy oni sami zarabiają. To jest też ogromna oszczędność czasu. Mniej pracy dla rekruterów max, bo do rekrutacji trafiają tylko osoby, które zgadzają się na podane widełki, czyli są dla nich fair. Wiadomo, niestety, <laughs> ale bywa różnie i zdarzało mi się, kiedy jedna jest podana kwota w ogłoszeniu bardzo konkretna, a kandydat, jeżeli chodzi o oczekiwane wynagrodzenie, przekracza to na przykład o 10 tysięcy, coś w tym stylu. Takie totalne, dziwne sytuacje. Ale zazwyczaj ludzie są świadomi tych kwot, dlatego aplikują. No i ostatni punkt to brak poczucia wstydu i zażenowania w trakcie rekrutacji. To zawsze jest nerwowa sytuacja, kiedy rekruter pyta kandydata o to, ile chciałby zarabiać. Kandydat podaje tę kwotę, ale rekruter wie, że ta kwota na przykład jest za wysoka. I co wtedy? Sorki, za dużo chcesz, tyle zaproponować nie możemy. Nie mogę też Ci podawać, jaki mamy budżet i żadnych kwot, więc możesz podawać ewentualnie takie niskie kwoty, za które jesteś w stanie pracować, dopóki to nie trafi nasz budżet. Ale jakie są też plusy podawania widełek w ogłoszeniach dla kandydatów? Większa przejrzystość i zaufanie do firmy. To buduje zaufanie wśród kandydatów i pracowników, pokazując, że firma jest otwarta i uczciwa, jeżeli chodzi o wynagrodzenie. To może wpłynąć i zazwyczaj wpływa pozytywnie na reputację firmy jako pracodawcę. Firma w takiej sytuacji może być po prostu spoko loko. Następny punkt to redukcja dezinformacji i frustracji. To jest mega oczywista sprawa, to co teraz powiem, ale kiedy widełki płacowe są jawne, kandydat nie musi zgadywać, ile on może zarabiać na tym konkretnym stanowisku w tej firmie. To eliminuje frustrację związaną z brakiem jasności w tej kwestii.
Następny punkt to ułatwienie negocjacji. Jeśli kandydat zna konkretne widełki z ogłoszenia, to wtedy ma większe pole do popisu, by negocjować ewentualnie tę stawkę. Oczywiście bazując na realistycznych danych. Oby, mam nadzieję, ale ja cały czas troszeczkę mieszkam w idealnym świecie. Następny punkt to ułatwienie porównywania ofert. Kandydaci łatwo mogą sobie porównać kilka ofert różnych firm i zobaczyć nie tylko na wymagane doświadczenie, umiejętności, a także ogólne warunki pracy, ale także dosłownie widełki. To jest oczywiste, że kandydat może wybrać tę firmę, gdzie widełki są wyższe, ale zawsze jest ta możliwość, by porównać wszystko razem od jednej firmy, drugiej i tak dalej. I ostatni punkt to oszczędność czasu i zasobów. Nie będzie takiej sytuacji, gdzie ogarniacie całą rekrutację absolutnie perfekcyjnie, byliście na 3 rozmowach, ogólnie mieliście 5 etapów rekrutacji i dosłownie na ostatniej rozmowie, powiedzmy liderskiej, dostajecie informację o tym, że tyle Wam to nie zapłacą i Wasz budżet przekracza o kilka tysięcy możliwe wynagrodzenie. To jest patologiczna sytuacja i nie dziwię się, że to może powodować ogromną frustrację u kandydatów, a także brak możliwości zatrudnienia dobrego kandydata przez pracodawcę, więc nikt nie wygrywa. Pod koniec marca 2023 roku Parlament Europejski przegłosował dyrektywę dotyczącą jawności wynagrodzeń. Pracodawcy w krajach europejskich będą mieli obowiązek w prosty sposób przedstawić pracownikom strukturę wynagrodzeń w firmie. Dyrektywa ma za zadanie przeciwdziałać dyskryminacji. Dzięki nowym regulacjom pracodawcy będą musieli przedstawić kandydatom informacje o tym, jaki jest początkowy etap i pułap wynagrodzeń na to konkretne stanowisko, albo jakie są ogólne widełki. Firma będzie zobowiązana zrobić to bezpośrednio w ogłoszeniu o pracę, albo najpóźniej przed spotkaniem rekrutacyjnym. Jawne widełki to jest super sprawa. Też wytytułuję to sobie i zacznę chodzić po ludziach i to pokazywać. Nie wiem, jak inaczej to ująć, ale o taką Polskę rekrutacyjną właśnie walczę. Wiem i totalnie to rozumiem, że czasami nasza sytuacja życiowa zmusza nas do zaaplikowania do różnego rodzaju firm, nawet słabszych pod względem widełek i innych warunków pracy, byle dostać pracę i otrzymywać jakiekolwiek wynagrodzenie, czyli być w jakiś sposób stabilnym finansowo. Pamiętajcie jednak o zadbaniu o swój dobrostan, zdrowie psychiczne i rozwój w pracy. Nie dajcie się namówić na niskie wynagrodzenie, na które nie zasługujecie. Walczcie o siebie. Ale filozoficzny przekaz Max dzisiaj. Czuję takiego byka w sobie, że no dawaj to, walczcie o siebie i będę z Wami walczyć. Coś w tym stylu. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie i za obejrzenie tego odcinka. Tak jak zawsze. Dajcie znać, jak tam z Waszym doświadczeniem, jeżeli chodzi o dodanie widełek płacowych w ogłoszeniach przez pracodawców. Z czym częściej się spotykacie? Są te widełki, czy totalny ich brak? Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia za tydzień. Ale na sam koniec nie zapominajmy o typowej Ance rekruterce i o tym, jakie pytania ona zadaje kandydatom. Nie sądzisz, że trzeba zasłużyć sobie na pracę w takiej firmie jak nasza?
No chodź mój kiciuś miciuś, Józio. No chodź mój kurek kiciurek, no chodź mój kiciuszek. Boże, jaki to kiciuszek, jaki to kocurek, jaki to cudo świata, cudo świata, puchate cudo świata. Ostatnio był u weterynarza, bardzo zdrowy kot. Dostał szczepienie, ale bardzo zdrowy kiciuś, jaki śpiący kocurek. Moja miłość, moja złota miłość. Dajesz radę?